Cześć, witam Cię na kanale Silver Star, czyli Inwestycje Kobiecym Okiem. Tak jak w tamtym tygodniu obiecałam, dzisiaj zajmiemy się miejscami, w których kupowałam metale szlachetne w roku ubiegłym. Kolejność będzie przypadkowa, ale przy każdym ze sklepów powiem, co zdecydowało o tym, że zostawiłam tam swoje pieniądze i dokonałam właśnie tego sklepu jako wyboru dostawcy srebra czy złota fizycznego. Nie będę Cię dłużej trzymać w niepewności. Jedziemy! Pierwszym sklepem jest sklep francuski o nietuzinkowej nazwy, której naprawdę nie potrafię wymówić, zatem odsyłam Cię do strony internetowej Acheter or Argent, co w polskim tłumaczeniu moglibyśmy powiedzieć kup złoto lub srebro. Jest to sklep francuski, ale nie znając języka równie dobrze i łatwo możesz się po nim poruszać. W sklepie są różne propozycje monet srebrnych, złotych, obiegowych, inwestycyjnych, bulionowych, od wyboru do koloru. Ten sklep poznałam dzięki skarbcowi wujka Mietka, którego stąd serdecznie pozdrawiam i jeśli jeszcze nie trafiłeś na kanał wujka Mietka, to tutaj właśnie pojawi się w górnym rogu link do jego kanału. Zapraszam Cię serdecznie, bo przepych srebra, jaki on pokazuje, powala na kolana. Wujek Mietek podzielił się ze mną informacją, że w tym sklepie można w bardzo dobrej cenie dostać monetę bulionową, jaką jest Arka Noego. Arka Noego jest to jedna z ulubionych moich monet bulionowych. Monety są bardzo dobrze zapakowane, tubę wypełnia argon, hermetycznie zamknięta tuba powoduje, że nic się z tymi monetami nie dzieje, one nie patynują, dlatego że nie mają dostępu do tlenu, zatem nie następuje proces utleniania się. Jakie są mocne strony tego sklepu? Bardzo duży wybór produktów oraz to, że niektóre z nich można dostać w naprawdę bardzo dobrej cenie, niewiele odbiegającej od ceny spot. Spójrzcie sami na Arkę Noego. Gdzie jest kruczek? Kruczek jest w cenie wysyłki. Nie opłaca się tam kupować jednej monety, 5, 10, opłaca się tam kupować kilka tub. I tutaj często pada od Was pytanie, no ale co kiedy nie mam dużego budżetu i kiedy stać mnie tylko na jedną tubę? Zapytaj swoich znajomych, którzy również kolekcjonują srebro, ogłoś się być może na Discordzie i zrób z kimś zamówienie grupowe. Wtedy koszt przesyłki od 28 do 35 euro zupełnie nie będzie Cię przerażał, bo rozliczycie ten koszt jednostkowo na każdego z Was i do każdej zamówionej monety kilkadziesiąt albo kilka centów opłaty Wam dojdzie, co sprawi, że ta inwestycja będzie nadal bardzo opłacalna. Na kilkanaście zamówień, które poczynili moi znajomi stakerzy, nigdy nie było problemu z przesyłką, zawsze dochodziła szybko i sprawnie. To sklep numer 1. Drugim sklepem, w którym dokonywałam często zakupów w ubiegłym roku, był CoinInvest. Sklep niemiecki, który w swojej ofercie ma zawsze w dobrej cenie monety bulionowe z podstawowego kanonu.
W dobrej cenie dostaniesz Brytanię, liścia klonowego czy filharmonika. Wystarczy systematycznie sprawdzać ich oferty, przyczaić się na lokalny dołek cenowy i zakupić. Przesyłki z CoinInvestu przychodzą zawsze szybko, nigdy nie miałam problemu z tymi przesyłkami. Jeśli coś by się zadziało, sklep ma również w obsłudze osoby polskojęzyczne, także nie ma najmniejszego problemu, żeby się do nich odezwać, skontaktować mailowo i mieć po prostu z nimi kontakt. Przesyłki z CoinInvestu były zawsze profesjonalnie przygotowane, bardzo dużo wypełnienia w środku, żadna moneta mi tam w środku nie latała, co możecie również zobaczyć na moich unpackingach monet z tamtego roku Brytanii 2022. Link macie oczywiście w opisie. Jedyne, co może być niekorzystne dla naszej kieszeni przy zakupach w CoinInvest, to koszty wysyłki. Ale tutaj warto zapisać się do ich newslettera i często śledzić różne grupy, chociażby Discordy, Silver to the Moon, Srebrna Strona Księżyca, gdzie często ludzie wymieniają się po prostu informacjami o kodach na darmową wysyłkę w tym sklepie. Warto śledzić te miejsca, by wiedzieć, co w trawie piszczy i obniżać sobie potencjalny koszt zakupu, właśnie o koszt wysyłki. Kolejnym sklepem na mojej liście jest 79 Element. Tam najczęściej dobieram nie monety bulionowe, ale właśnie monety premium albo monety, które sklep posiada ze skupu. I tutaj zapraszam na zakładkę spod lady 79 Element, gdzie często sklep pokazuje, jakie perełki pozyskał z rynku wtórnego, które nie odbiegają zbyt dużo od ceny spot. Właśnie takie nietuzinkowe monety albo sztabki, albo rauncy kupuję z tego sklepu. 79 Element nie jest sklepem, który ma najniższe ceny swoich produktów, natomiast dla mnie najważniejszą zaletą jest to, że cały asortyment mają od ręki. I tu najważniejsza informacja dla Ciebie. Od dzisiaj zmienia się kod na darmową wysyłkę z tego sklepu. Musisz wpisać Silver Star 22. To uprawnia Cię do tego, by otrzymać swoje zamówienie kurierem za darmo. Oprócz tego nietuzinkowy asortyment w dobrej cenie będzie wpadał poprzez zakładkę 79 element slash Silver Star. Sugeruję, byś również śledził od czasu do czasu tą zakładkę. Ja lubię 79 element za profesjonalizm. Paczki są zawsze dobrze spakowane, szybko przychodzą. Nierzadko załoga dokłada coś słodkiego do przesyłki, zazwyczaj żelki, i ja jestem łasuchem, za to ten sklep łapie u mnie dodatkowy punkt. I tu ważna prośba. Jeśli jesteś już zakupoholikiem srebra lub złota fizycznego i masz sprawdzonego dostawcę, u którego najchętniej kupujesz metal fizyczny, to proszę podziel się tą informacją w komentarzu, bo wszyscy ci, którzy zaczynają, będą Ci ogromnie wdzięczni. Komentarze są zawsze niezbadaną skarbnicą wiedzy, zatem korzystajmy z nich i uczmy się od siebie nawzajem. Zostały nam jeszcze dwa sklepy, które najczęściej pojawiały się u mnie na dowodach zakupu. Teraz powiem o Srebrnym Gronie. Młody sklep, prężnie działający, Uwielbiam Maćka, który go prowadzi, dlatego że zawsze jest skłonny porozmawiać i rozwiązać problem, bez względu na to, czy jest to uszkodzona moneta premium, czy są jakieś przesunięcia czasowe z wysyłką, on jest zawsze otwarty na rozmowę. Kiedy ktoś mnie pyta, z kim można dobrze porozmawiać w sprawie zakupów, odsyłam go właśnie do Maćka. W srebrnym gronie dobieram sobie monety premium. Są tam w dobrej cenie, a oprócz tego Maciek zastosował w swoim sklepie rzecz, która mnie osobiście bardzo ujęła. Jeśli chodzi o monety premium, przy każdej monecie premium jest napisane, która to jest moneta w kolejce z serii. Czy jest to moneta pierwsza, druga, trzecia. Dla początkujących stackerów świetna sprawa, dlatego jeśli dana moneta Ci się podoba, możesz sam zdecydować, czy chcesz gonić serię, bo jest to już czwarta moneta z serii, czy śmiało możesz w nią wchodzić, bo jest to dopiero pierwsza albo druga moneta i niewiele już Ci umknęło. Świetna sprawa, za to naprawdę szacunek Maciek, bo jest to dodatkowa robota przy sklepie. Przesyłki są spakowane poprawnie, z wypełnieniem. Możecie odszukać sobie unpacking również u mnie na kanale i zobaczycie, jak on pakuje swoje przesyłki. Szybko, sprawnie i przede wszystkim bardzo dobry kontakt z właścicielem sklepu. Ostatnią pozycją, jaka została mi dzisiaj do omówienia, jest sklep Metal Market, znany również pod innymi brandami, takimi jak chociażby wyroby mennicze. Sklep ma bardzo bogatą ofertę monet bulionowych złotych i srebrnych. Często pojawiają się nowe pozycje monet premium, zatem warto ten sklep śledzić, żeby albo dobierać sobie bulion w najniższej cenie, albo szukać monet premium, które Cię interesują i które w pierwszej cenie warto zakupić do swojego stosu. Różnorodność jest tutaj na plus, cena potrafi być tutaj na plus, pojawiają się również w przestrzeni kody rabatowe do tego sklepu, które również obniżają cenę zakupu, także warto mieć również na oku to źródło. Jedyne, co ja bym zmieniła u tego dealera, to zmiana oklejania paczek, które wysyłane są bezpośrednio do klienta. Więcej zarzutów nie mam. I to są te sklepy, w których w 2021 roku zostawiłam najwięcej swoich oszczędności. Pamiętaj, zostaw proszę w komentarzu informację, gdzie Ty kupowałeś metale fizyczne w ubiegłym roku i widzimy się w czwartek następnym razem, a już niebawem wracamy do wywiadów w niedzielę. Cześć!